Z okazji Wielkiej Nocy zapytaliśmy mieszkańców Mosiny, jak spędzają święta. Jeśli chcecie wiedzieć, kto gotuje bigos, a kto i komu życzy obfitego dyngusa, zachęcamy do obejrzenia materiału.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt wielkanocnych dla całego gimnazjum w Rogalinku. Pozdrawiam.
No to ja też bym chciała złożyć życzenia dla całego Rogalinka, dla wszystkich mieszkańców. Pozdrawiam.
Czas świąt to czas wspomnienia Zmartwychwstania Pańskiego, to czas spędzony w gronie rodzinnym. Razem z małżonką i dziećmi będziemy przygotowali szereg potraw, przy czym moją specjalnością jest krojenie kapusty i przygotowanie bigosu. W związku ze świętami, które nadchodzą, chciałbym Państwu życzyć wszystkiego, co najważniejsze, wszystkiego tego, co daje nam miłość, żebyśmy się nią umieli dzielić ze sobą nawzajem, żebyśmy byli dla siebie pełni miłości, pokoju i dobroci. I tego życzę właśnie na święta Wielkiej Nocy wszystkim Państwu i żeby zmartwychwstały miał Państwa w swojej opiece.
Życzę wszystkim, aby te święta wielkanocne były przepełnione radością, uśmiechem, aby były one w gronie rodzinnym. Dla wszystkich wesołego Alleluja.
Z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom gminy Mosina, a szczególnie drużyny i Nowinek, najserdeczniejsze życzenia z okazji właśnie tych wielkich świąt, najradośniejszych. Zdrowia, spokoju, szczęścia, pomyślności, no i rodzinnej atmosfery. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt wielkanocnych życzy Zuzia Przybył.
Serdeczne życzenia wszystkim mieszkańcom naszej gminy Mosina, oczywiście radnym, burmistrzom, oby te święta upłynęły w miłej, serdecznej atmosferze i rodzinnej.
Chciałbym złożyć życzenia całej rodzinie, wszystkim znajomym oraz mieszkańcom mojego sołectwa Borkowice i Bolesławiec.
To taki czas, kiedy sobie składamy życzenia, również te życzenia chciałbym złożyć mieszkańcom gminy Mosina, sportowcom. To taki czas, kiedy rodzi się nowe życie, to taki czas, kiedy jest moment, żeby sobie przebaczyć, pomyśleć o tym, żeby zakopać często też animozję, a więc takiego pozytywnego myślenia, optymizmu na ten czas życzę wszystkim mieszkańcom i niech spędzają ten czas w gronie najbliższych.
Święta wielkanocne w tym roku będą dla mnie bardzo ubogie. Jestem osobą schorowaną, która tuła się od szpitala do szpitala. Znikąd po prostu nie mam żadnego wsparcia finansowego. Będę tylko na tym, co uda mi się dostać od znajomych lub Od rodziny. Chciałabym z tego miejsca bardzo podziękować opiece za to, że tak mnie wsparła, a przede wszystkim złożyć wszystkim mieszkańcom znajomym, nieznajomym zdrowych, spokojnych świąt, a paniom z opieki obfitego dyngusa.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy życzymy Państwu rodzinnego i spokojnego wypoczynku w te ważne dla katolików dni.